Dzień dobry. Zapraszam na podsumowanie tygodnia redakcji EURACTIV Polska. Omówimy w nim najważniejsze wydarzenia minionych siedmiu dni, w tym Europarlament rozmawiający o aferze wizowej i pedofilski skandal w polskim środowisku influencerów. Nazywam się Bartosz Sieniawski, a w wirtualnym studiu jest także Patrycja Gosk. Do wyborów parlamentarnych pozostał niewiele ponad tydzień. Polki i Polacy do urn wyborczych ruszą piętnastego października i wielu polityków zapewnia, że to najważniejsze wybory po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Dwutygodniowa średnia sondaży zwiastuje zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości, które poparło około trzydzieści pięć i dwie dziesiąte ankietowanych. To spadek o dwie dziesiąte procent. Koalicja Obywatelska, która zaliczyła wzrost średniego poparcia o jeden i sześć dziesiątych procent, może liczyć na głosy dwudziestu dziewięciu i jednej dziesiątej procent badanych. Trzecie miejsce zajmuje Lewica, która niespodziewanie zaczęła umacniać się w sondażach. Poparło ją dziewięć i sześć dziesiątych procent badanych. Takim samym wynikiem może pochwalić się Trzecia Droga. Na końcu stawki partii, które mają szansę przekroczyć próg wyborczy, znajduje się Konfederacja ze spadkiem jeden i trzy dziesiąte procent poparcia. Według sondażowej średniej na skrajnych prawicowców głos chce oddać osiem i siedem dziesiątych procent Polaków. W środę opublikowane zostały także wyniki sondażu Kantar dla Faktów i T V N dwadzieścia cztery. W dwa tysiące dziewiętnastym roku to właśnie ta pracownia przygotowała najbliższą oficjalnym wynikom prognozę wyborczą. Sondażownia przewiduje zwycięstwo opozycji, dając PiS trzydzieści cztery procent głosów, trzydzieści procent Koalicji Obywatelskiej, dziesięć procent Lewicy, dziewięć procent Trzeciej Drodze i osiem procent Konfederacji. Pozostałe partie nie przekraczają progu wyborczego. Pierwszego października w Warszawie miejsce miał Marsz Miliona Serc, organizowany przez Koalicję Obywatelską. Manifestanci sprzeciwiali się partii rządzącej i kierunkowi jej rządów. Kwestią sporną stała się frekwencja demonstracji, która zgodnie z założeniami organizatorów miała przyciągnąć milion ludzi. Policja, a za nią P A P i politycy Prawa i Sprawiedliwości podali, że na wydarzeniu miało pojawić się od sześćdziesięciu tysięcy do stu tysięcy osób. Gęsty tłum ciągnął się na długości trzech i pół kilometra od ulicy Świętokrzyskiej na wysokości Pałacu Kultury do ronda zgrupowania A K Radosław. Zdaniem stołecznego ratusza milionowy cel organizatorów demonstracji został osiągnięty. Na manifestacji obecni byli nie tylko politycy K O, ale także i lewicy. Z wynikiem niemal dwudziestu trzech procent poparcia prorosyjska partia Kierunek Socjaldemokracja Smer wygrała wybory parlamentarne na Słowacji. Triumfuje dwukrotny były premier tego kraju Robert Fico. Sam Fico zapowiadał, że po wygranej w wyborach Słowacja przestanie wysyłać broń Ukrainie. Pojawiają się jednak głosy uspokajające, które zwracają uwagę na to, że Fico już był słowackim premierem, a do tego wyraźnie ostudził swoją prorosyjską postawę, prawdopodobnie w celu ułatwienia znalezienia potencjalnego koalicjanta. W Europie nadal jednak słychać niepewne głosy. Istnieje ryzyko dla tego kraju. Istnieje również ryzyko dla innych krajów popadnięcia w prorosyjskie narracje, uważa Nathalie Loiseau, francuska europosłanka z liberalnej grupy Renew Europe.
Na forum Parlamentu Europejskiego odbyła się debata poświęcona aferze wizowej. Komisja jest w ścisłym kontakcie z władzami Polski i spodziewa się, że zarzuty zostaną potraktowane poważnie, mówił wiceszef Komisji Europejskiej Margaritis Schinas. Swobodne przemieszczanie się po strefie Schengen to jedna z najważniejszych swobód obywateli europejskich. To prawo i przywilej, nie produkt, który można sprzedać temu, kto daje najwyższą ofertę. Jego zdaniem w zadaniu, jakim jest ochrona granic, rząd polski poniósł spektakularne fiasko. Głos zabrał również Robert Biedroń. Z jednej strony PiS szczuje na biednych ludzi, którzy utknęli na granicy białoruskiej, żerując politycznie na ich nieszczęściu. Z drugiej sprzedaje na lewo i prawo wizy jak sałatę na straganie pod polskimi konsulatami. Europosłowie PiSu uznali, że debata ma na celu wpłynięcie na wynik wyborów, a skala nieprawidłowości przy wydawaniu wiz jest niewielka, ponieważ śledztwo Prokuratury Krajowej dotyczy dwustu sześćdziesięciu ośmiu takich przypadków. dwieście sześćdziesiąt osiem wiz na dwa miliony wydanych w tym czasie to jedna dziesiąta promila. Polskie państwo błyskawicznie zareagowało, służby złapały winnych. Szkoda, że nie reagowało tak państwo niemieckie w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy jego konsulaty w Afryce i Ameryce Południowej wydawały masowo wizy za pieniądze, mówił europoseł PiS Zbigniew Kuźmiuk. Ten dzień przejdzie do historii Parlamentu Europejskiego jako szczyt obłudy i hipokryzji. Przekonywał natomiast europoseł PiS Patryk Jaki. Wskazał, że Polska od lat blokuje wszystkie projekty przymusowej relokacji i zbudowała mur na granicy, aby zatrzymać nielegalną imigrację. Trzeciego października Polska zawarła porozumienie z Litwą i Ukrainą w sprawie ukraińskiego zboża. Tranzyt jest obecnie kontrolowany przez stronę litewską. Strona litewska bierze całkowitą odpowiedzialność za tę kontrolę, mówił Robert Telus. Zapewnił też, że tranzyt, tak jak dotychczas, będzie odbywał się pod ścisłym nadzorem. W ocenie polskiego ministra decyzję w sprawie tranzytu ukraińskiego zboża można było podjąć jedynie dzięki zbudowaniu przez Polskę korytarzy transportowych. Niestety, decyzją z piętnastego września bieżącego roku Komisja Europejska zaczęła psuć korytarze transportowe, a one są bardzo ważne dla całej naszej piątki państw przyfrontowych, uznał minister Telus. Zapewnił jednak, że Polska w dalszym ciągu będzie te korytarze budować, bo, jak argumentował, to jest dobre dla polskich rolników, Ukrainy, Unii Europejskiej, a wręcz dla całego świata, gdyż zboże z Ukrainy powinno trafiać do tych regionów, w których go brakuje. Każda linia lotnicza ma własne zasady dotyczące dozwolonego rozmiaru bagażu i opłat, jakich żądają od pasażerów. W przypadku zmiany linii lotniczych podczas tej samej podróży dozwolone wymiary bagażu mogą być inne. Czytamy w petycji, którą do parlamentarnej komisji P E T I złożył obywatel Niemiec. czwartego października przegłosowano rezolucję w tej sprawie na forum Parlamentu Europejskiego. Nie jest ona wiążąca.
Komisja Europejska zapowiedziała przegląd odpowiednich regulacji, włącznie z możliwością znowelizowania rozporządzenia w sprawie przewozów lotniczych. Zdaniem Parlamentu Europejskiego Komisja Europejska powinna w pełni wdrożyć orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z dwa tysiące czternastego roku. Stwierdzono w nim, że linie lotnicze nie powinny pobierać dodatkowych opłat za bagaż podręczny, pod warunkiem, że taki bagaż spełnia rozsądne wymagania pod względem wagi i wymiarów oraz jest zgodny z obowiązującymi wymogami bezpieczeństwa. Przenieśmy się teraz do Hiszpanii. Liderowi Partii Ludowej Alberto Núñezowi Feijóo nie udało się utworzyć gabinetu. Misję tę powierzono teraz pełniącemu obowiązki premiera Pedro Sanchezowi. Ten zobowiązał się między innymi do dalszej pracy na rzecz harmonii w Katalonii. Pedro Sanchez rozpocznie formalny proces negocjacji z potencjalnymi koalicjantami. Chciałbym, aby debata w sprawie inwestytury odbyła się jak najszybciej. Wierzę, że będziemy ciężko pracować. Negocjacje nie będą łatwe, będą skomplikowane, mówił na konferencji w Pałacu Moncloa. Aby utworzyć rząd, lider hiszpańskiej Socjalistycznej Partii Robotniczej będzie potrzebował poparcia ugrupowań regionalnych i separatystycznych. Jeśli chodzi o Katalonię, w grę wchodzi bardziej radykalna centroprawicowa Junts per Catalunya oraz republikańska lewica Katalonii. Sanchez wzywał również do rozwiązania kwestii katalońskiej i przełamania impasu politycznego w kraju. Odrzuca on jednocześnie możliwość przeprowadzenia referendum w sprawie samostanowienia w tym regionie.
Skandal na polskim YouTubie. To największa tego typu afera w polskim środowisku internetowych twórców od początku istnienia aplikacji. Produkujący treści dla dzieci youtuber Stuart Clues Burton, znany pod pseudonimami Stu oraz dawniej Polski Pingwin, rzekomo miał przez lata swojej kariery wykorzystywać pozycję i popularność do manipulacji młodymi fankami poniżej piętnastego roku życia. Pierwsze informacje na ten temat zaczęły pojawiać się przed dwoma tygodniami. Nie bezpośrednie podejrzenia na Clues Burtona rzucił inny internetowy twórca Sylwester Wardęga. Enigmatyczna wypowiedź artysty zwracająca uwagę na problem pedofilii w polskim internecie skłoniła rzekome ofiary Stu do ujawnienia się i nagłośnienia sprawy. W ciągu kilku następnych dni kolejni twórcy powiązani z platformą YouTube byli oskarżani przez fanki, byłe partnerki życiowe czy znajome o zachowania przemocowe, uzależnienia i hipokryzję, co sprawiło, że trwająca obecnie afera, nazywana Pandora Gate, jest określana przez niektórych mianem polskiego MeToo. Sprawą zainteresowała się prokuratura i politycy. Na zlecenie warszawskiej Komendy Policji w sprawie pedofilskiego procederu wśród najpopularniejszych polskich youtuberów wszczęte zostało śledztwo, o czym wypowiadał się między innymi prokurator generalny Zbigniew Ziobro. Premier Mateusz Morawiecki poinformował w czwartek, że Sylwester Wardęga będzie składał zeznania w sprawie. Skandal Pandora Gate w polskim internecie trwa i możliwe, że odkryty został dopiero czubek lodowy sprawy, ponieważ kolejni twórcy zapowiadają, że szykują materiały mające rzucić światło dzienne na następnych, nieujawnionych jak dotąd sprawców przemocy wobec dzieci i kobiet.
To wszystko w dzisiejszym podsumowaniu tygodnia redakcji EURACTIV Polska. W imieniu całej redakcji życzymy udanego weekendu. Do usłyszenia za tydzień.